Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak przygotować sok z cytryny. No i no tam, oj. Właśnie, więc czekajcie. Poprawię krzesło. Jeszcze, o. Z cytryny. Tak jak mówiłam, jakoś tak watera, ale z cytryny. Więc przygotujcie cytrynę, prawdziwą cytrynę. Nasza cytryna. Wodę nieskalaną może być trochę nawet nie musi być aż tak dużo, a ja tylko naleję tylko trochę. Jakiś taki mini słoiczek. Ja mam taki mały, taki mały. No i łyżeczkę. No i tutaj mam łyżeczkę już z cytryną nalewam. Nalewam. Ileś tam. Tam z pestką czy bez. Mi się tam nalewam dwie. Czy wsypało, czy jakoś tak to powiedzieć. No to dobra. Trzy albo 2,5. To też to słyszę, no mam mało na razie. Tego. Nalejcie wody. Mam muszynek. Nalewamy. Jak będzie za dużo wody, to jeszcze dodajcie tej cytryny. Troszkę dodam. Jak jeśli nie chce wam się iść do sklepu czy coś takiego i jeśli macie cytrynę, to możecie zrobić taki sok, jeśli macie ochotę właśnie na sok cytrynowy, lemoniadę. Tak, lemoniadę. Dodajemy cukru.
Tak położę. Jak na razie to tyle. Możecie dodać więcej, jak będzie kwaśne jeszcze. Więc wiecie. Też to nie jest no nie, non stop. Zjem ten to musicie naprawdę sporo dodać cukru. Ale to polecam. I to bardzo. Jak się tutaj miesza. Au. Jeszcze nie bardzo. A cytryna. A. I też cytryna pomaga tutaj, żeby było gładkie. No i faktycznie zrobiłam taki gładki. Ale oczywiście nie tą. I to już dawno. Naprawdę mam. Gładziutką. Bardzo. I na rany, jeśli nalejecie trochę cytryny, nie przestanie was szczypać. Tutaj miałam tartą skórkę, nie wiem dlaczego, jakoś mi się tam darła i teraz mnie szczypie. Dobra, możemy spróbować. Jest troszkę okej, ale drobina cukru. Naleje się właśnie dużo cytrynki. I właśnie chyba tak. Mam. Teraz będę testowała. Jeszcze trochę dodam. Mieszam. Musiałam skoczyć do toalety, więc prawie mogłam.
No, nawet może mieć. Naprawdę pyszny sok. Właśnie na takiego miałam ochotę. Jest godzina 21:28, no i nagrywam. A, no i do zobaczenia do następnego odcinka. Dajcie łapkę w górę. No i zróbcie takie coś. Także subskrypcja, łapkę w górę. Więc pa!